W pytaniu tym zawarta jest tak naprawdę kwestia dotycząca spowiedzi. Dlaczego muszę iść do księdza? Dlaczego jest konieczny spowiednik, a nie bezpośrednio, od razu Pan Bóg mi nie wybaczy, gdy ja pójdę sobie do parku, do lasu i w swym sercu wzbudzę żal i wyznam bezpośrednio do Boga. Przecież ja Pana Boga obraziłem, albo może i drugiego człowieka, to do niego pójdę, przeproszę, ale dlaczego akurat anonimowy, na przykład dla mnie ksiądz, ma odpuszczać mi grzechy? Powiem szczerze, że tak pół żartem, pół serio. Z punktu widzenia mojego, w cudzysłowie, lenistwa, to ja też jako ksiądz i jako spowiednik wolałbym, żeby każdy sam siebie rozgrzeszył. Ileż zaoszczędziłbym czasu, ileż trudu posługi w konfesjonale byłoby mi oszczędzonego. Miałbym wolne, mógłbym odpocząć, zrobić coś, na co mam ochotę. Ale to nie Kościół wymyślił sobie ten sakrament, to nie księża ustanowili spowiedź, tylko posłuszni Słowu Chrystusa, który explicite, czyli mówimy no wprost i jednoznacznie, nie ma żadnych wątpliwości co do tych słów. W Ewangelii Jana pod koniec zauważymy w dniu zmartwychwstania, w 20 rozdziale Ewangelii, gdy objawia się uczniom zamkniętym w wieczerniku, trochę przestraszonym przed prześladowaniami, Jezus mówi. A mówi po tym, jak tchnął na nich, dał im dar Ducha Świętego i im powiedział: komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a komu zatrzymacie, są im zatrzymane. Z logiki tych słów wynika, że apostołowie, żeby móc odpuścić lub zatrzymać grzechy, musieli ewidentnie taką osobę, takiego penitenta wysłuchać, bo musieli rozeznać, czy stan serca tego człowieka już jest na tyle przygotowany, jest gotowy, by przyjąć rozgrzeszenie, czy go nie przyjąć. Czy ten człowiek na przykład postanowił poprawę, czy też zamierza i tak w sposób zdeterminowany, z premedytacją grzeszyć bez żadnego procesu nawrócenia. Więc to rozgrzeszenie nie miałoby nawet sensu, byłoby bezowocne, więc jego się też nie udziela. W tym sensie realizujemy, posłuszni słowom Jezusa, tą Bożą logikę i realizujemy polecenie właśnie Zbawiciela, by tym sakramentem posługiwać. Odpowiedź na to pytanie została już częściowo wyrażona w poprzednich słowach, które wypowiedziałem. A mianowicie widzimy Jezusa, który po zmartwychwstaniu objawia się konkretnie apostołom, nie innym osobom, nawet nie tym kobietom, które szły za uczniami Jezusa i nie szerszemu gronu uczniów. Przecież Łukasz, ewangelista, mówi o 72 rozesłanych przez Jezusa, czy całe tłumy czasami szły za nim. Otóż Pan Jezus po to formował i kształtował pewną określoną Zamknięto do tych 12 uczniów grupę swoich tutaj zwolenników, tych, którzy szli za nim, żeby ich przygotować też do tej posługi, do wszelkich posług, ale również do posługi spowiedzi. Dlatego mówimy, że dzisiaj, tak znowu z definicji, władzę rozgrzeszania posiadają tylko biskupi. Trochę może to jest intrygujące, jak to przecież spowiadają też księża. Otóż każdy ksiądz, nawet świeżo wyświęcony na kapłana, nie ma automatycznie władzy rozgrzeszania. On od swojego ordynariusza ją jakby osobnym aktem otrzymuje, że daję Tobie wraz z tymi święceniami kapłańskimi również prawo do udzielania ważnego rozgrzeszenia. I rozgrzeszenie, ta władza jest w zasięgu księdza na całym świecie, aczkolwiek z wyjątkiem tych diecezji, w których tamtejszy biskup może sobie zastrzec, że nie pozwala temu księdzu rozgrzeszać. Taka jest rzeczywiście procedura. A zatem biskupi jako następcy apostołów udzielają rozgrzeszania oraz księża, o ile nie popadli w kary kościelne, o ile mają po prostu jurysdykcję udzieloną od biskupa. I dlatego to idzie od Jezusa poprzez apostołów i biskupów, aż po księży, którzy tę władzę otrzymują. Sami jej sobie nie wymyślają, sami jej sobie nie uzurpują, tylko otrzymują nie tyle jako przywilej, tylko jako, powtarzam, pewne dosyć nawet czasami żmudne i trudne zadanie, niełatwą posługę duszpasterską. Nie brakuje osób, które w taki oto sposób rzeczywiście postrzegają kwestię osobistego nawrócenia. Że, i powiem szczerze, to jest trochę na zasadzie świadectwa. W mojej rodzinie była taka osoba, która mówiła: teraz ja sobie pożyję jak chcę, przyjdzie starość, się wyspowiadam, będzie czas na różańce, będzie czas na modlitwy i z Panem Bogiem też wszystko sobie pozałatwiam. Osoba ta niestety zmarła, miała nagły wylew i zawał. I mogę tylko ufać w Boże miłosierdzie, że rozgrzeszenie warunkowe, które udzielił tej osobie ksiądz, ta osoba była nieprzytomna, ksiądz po prostu mówi: jeśli mnie słyszysz, żałuj za grzech, a Pan Bóg niech ci przebaczy twoje przewinienia. Ufam, że to się stało. To jest dla mnie namacalny, powtarzam, z własnej rodziny przykład tego, że nie można tak sobie wystawiać Pana Boga tak naprawdę na próbę. Oto teraz dzień zbawienia słyszymy w Biblii, oto teraz czas właściwy. My nie wiemy, czy dożyjemy jutrzejszego dnia. I jeszcze na dodatek świadomi, że powinienem się nawrócić, ale sobie odłożę na później, to kto wie, czy tym bardziej nie zemści się na mnie takie jakby szarganie Bożą łaską, takie po prostu traktowanie Pana Boga po macoszemu. Dlatego nie warto iść tą drogą, lepiej jak najszybciej pojednać się z naszym Panem.